Siema, siema, drugi dzień budowania na lokalu. Aktualnie są koronaferie, więc na miasto nie wychodzimy, więc siedzimy w lesie. Najlepsza kwarantanna, lepsza od domu. Tutaj niewyżytki się tłuką, Chichu z łopatą.
To nie wyżytki! Nie, no, czaszę ci włoski.
To chyba... Nie, czemu mi...
Cześć!
Nie. No i generalnie dzisiaj budujemy, kończymy stepa. W sumie nie kończymy, tylko dalej robimy, no i tyle, zapraszam do oglądania.
Nie, tego nie będzie w filmie, nagrajmy to jeszcze raz.
A, będzie, byczku. Lecimy.
Kurwa, nagrajmy.
Dygiet szmato.
Nie wiem się co teraz wykopywać.
Ogólnie to ja skończyłem swoją zmianę. Teraz kopię Cinek Xorix. No, powstało to głębsze już. Cinek, pokaż na jakiej to jest głębokości mniej więcej. No, już na wysokości pasa. Na głębokości pasa. I tak wygląda cały najazd. Stamtąd, tu startuwa będzie. Ta ziemia będzie na wybicie i na lądowanie, cały czas się tam ładujemy. Raz na taczki, raz na kupę. To służy na ten, odnowienie trasy. Tam to służy na części do stepa. A Chichus służy do też kopania. Tylko my z Chichusem skończyliśmy swoją zmianę. Teraz czas na odpoczynek chwilowy.
Może głębokościowo pokażę.
No to Cinek pokazywał, ale możesz pokazać jeszcze na twoim przykładzie.
Jestem... Jeszcze to będzie głębiej wyglądało.
No. To do pasa, ale chcemy jeszcze zlecieć z 20 cm w dół. No i będzie koks. Także no, robimy dalej. Chichus się podjął właśnie polecenia całej linii, która jest świeżo po remoncie i wszystkie hopy praktycznie testuje od zera. <laughs> Tylko kurwa.
Ale jest dobrze.
Aha.
Wystarczy.
Przedłużyliśmy to ogólnie na odległość, że w tą stronę poszliśmy pół metra i tu troszkę skróciliśmy zjazd, który teraz wyrównamy. Będziemy mogli kminić tu już jakiś najazd, jakiś nasyp. Znaczy nie najazd, tylko wybicie, sorry. Nasyp na wybicie. I będziemy układać jakieś tu drewno. Tak to się prezentuje od tamtej strony. Fajnie. I szczerze robimy to 2 dni. Szybko idzie. Popracujemy cały czas i nie ma opieprzania. No to dobrze w sumie. Także step będzie już hulał w sumie niedługo. Jak wszystko pójdzie zgodnie z planem. I o to w tym wszystkim chodzi. A tam chłopaki sobie odpoczywają. Bo robi live'a na Instagramie? Albo robił, nie wiem. A my tu z Hughesem cały czas robimy.
Ale w porównaniu do tamtego Stopapa, to ile było odcinków z niego?
6-7 na pewno. No, a robiliśmy go strasznie długo. A ten, 2 dni, już mamy cały basen skończony. Także jest serio kozacko. Lecimy z tym dalej. W ogóle mnie dzisiaj nie widzieliście. Siema. Już typowe. Dzisiaj w ogóle 17 stopni na polu. Pierwszy raz od paru miesięcy. Krótkie spodenki. Także jest koks. Sobie trochę dzisiaj poskakaliśmy, ale jednak nie przesadzamy, bo bardziej się skupiliśmy na robocie.
No. I chcę wam tylko zapowiedzieć, że będzie troszkę cieplej. Będzie się kminił film, dobry film. Ale na razie tylko tyle. Także wracamy do roboty. Yo. Cały czas kopiemy, bez przerwy. Miałem druga godzina od kopania i dużo się zmieniło. I cały czas wydłużamy, bo przed chwilą sobie hopsaliśmy tak, czy jest dobra odległość. No i wydaje nam się, że jak tu skończymy robić trumnę w tym miejscu, to już będzie tak optymalnie.
No nie nagrywaj już tego.
Matek, kiedy wypłata?
Ostry keps wychodzi dwa razy, jak to mówią. <laughs>
Dwa ostre Doritosy.
No to pięknie.
Oj tak, no.
Ej, ale...
Ja, weź.
Wybicie powstaje. Już jest dość wysoko, pokażę wam to mniej więcej od boku, jak to wygląda.
Mogę powiedzieć coś do widzów?
Możesz powiedzieć coś do widzów?
Nie kupujcie Doritosów barbecue, a potem hit, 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 hit. Nie pamiętam.
Nie wiem, coś tam ostre bardzo, nie polecam.
Bo na początku to spoko, ale będziecie mieli śniadanie 3 razy w jednym dniu jak my. Znaczy, w ciągu godziny.
Jak wy, ja nie jadę.
No jak ja i Jusksowi.
No i tak powstaje. No to jeszcze tyle i będzie już spoko.
Nie lepiej czy czerwoną biję? No właśnie.
Ale fajnie to powstaje. I szczerze, dzisiaj zrobiliśmy w hoj.
Shilu.
Cześć, Nuś. Na moim rowerku.
No to chłop.
Tak to się prezentuje z tego, z najazdu. Fajnie. Fajnie, przyjemnie. I będzie wydupcało. Ale jutro się zajmiemy lądowaniem, bo dzisiaj już nie mamy czasu. Jeszcze troszkę zrobimy tego wybicia i zawijamy. Jakby nie patrzeć, robimy już 5 godzin i trochę jesteśmy zmęczeni. Ale git, zajebiście jak na dzisiaj. Spięliśmy dupy w końcu i porobiliśmy tak, jak powinniśmy to porobić. Jest głęboko, wybicie zaczęte. Koks. Tak wygląda wybicie na dzień dzisiejszy.
Powiedz tutaj.
Aktualnie to ja nagrywam, panie bananie.
O, tak.
Tak to wygląda przy wybiciu. Jeszcze powiększymy kąt. Ale generalnie no tak z 15 centów jeszcze podwyższymy, 20. No i będzie koks. Będzie się fajnie to latało. I jutro pewnie skończymy wybicie i zaczniemy coś tam kminić z lądowaniem. No i z rozpędem przede wszystkim, bo im większa prędkość, tym dla nas lepiej.
To nagrywał mojego suicide'a te tutaj.
Mam. Wrócę do filmu.
A to
Jak to wydupia na ten moment. A nie no, spoko!
co mi nie trzeba było robić.
Już odsuń się.
Ale okej.
Odsuń się.
Okej, <laughs> dobra. Także no, spoko.
Klepać się.
Fajnie.
I bicie jest już wysokie, no.
Bana nagrywa.
Jest wysokie, jest.
Free content.
Ej, tu się już nie da wyjść na normalnie.
Patrz, jaki to jest pseudo-youtuber. A nie, ja jestem pseudo-youtuberem faktycznie, bo jak można oglądać takie gówno, pamiętajcie.
Było fajne, fajne.
Nie pozdrawiam. Bo chcieliśmy podziękować Cinusiowi za pomoc dzisiaj, bo to jest najlepsze, że chłop nie skacze. Chłop nie jest rowerowcem, a pomagał dzisiaj 6 godzin non-stop.
Chłopie, ja dopiero będę rowerowcem.
Dopiero <laughs> będzie rowerowcem. Także takich ludzi trzeba szanować. Pomagają nawet nie uczestnicząc w tym sporcie tak naprawdę. Kozacko. Już, jak wrażenia po całej linii?
To znaczy tak, nie na swoim rowerze, bez kasku i jeszcze jest mokro, ale okej, da się.
No to dobrze się da. Dziadek Chichos ogarnął temacik. A ja tymczasem się z wami żegnam, tam chłopcy już odpoczywają. No tam. No i to był dobry dzień roboty. I nie ostatni.
No, dużo, dużo zrobiliśmy dzisiaj. I nie tylko dzisiaj, wczoraj.
No w sumie racja. Masz łopatę, to bardzo dobrze. Także z wami się żegnamy, bo w sumie odcinek wyszedł długi. Widzimy się następnym razem. Nie puszczajcie się. Elo.